Kto najczęściej przychodzi?
Najczęściej kobiety, od nastolatek po staruszki.
Z czego pani wróży?
Bazujemy, że tak powiem, na tarocie i tam jest bardzo, bardzo duża gama możliwości, przeróżne układy. Poza tym z kart tradycyjnych, dodatkowo z ręki, gdzie można określić predyspozycję człowieka, talenty, jakie w nim drzemią. Możemy robić horoskopy indywidualne.
Wróżąc komuś, czy mówi pani wszystko do końca, całą prawdę?
To wszystko zależy od osoby. Nieraz widać po prostu w oczach, czego ten człowiek oczekuje, czego chce. Wtedy nie można rzeczywiście powiedzieć wszystkiego. Tym bardziej, że przychodzą osoby, które chcą się skupić tylko na jednej konkretnej sprawie, powiedzmy na życiu uczuciowym, na sprawach emocjonalnych, sprawach sercowych, a są takie, które pytają o sprawy zawodowe zdecydowanie. Wtedy trzeba po prostu dostosować się. Oczywiście wszelkie ostrzeżenia, które wychodzą, powiedzmy w kartach, które są do uniknięcia. Po prostu wisi nad kimś niebezpieczeństwo i może tego uniknąć. Oczywiście w życiu nie mogłabym czegoś takiego zataić. Przeszłość i przyszłość i teraźniejszość można dokładnie określić. Tarot. Jest tam taka niesamowita precyzja, tam jest wszystko jasne, tylko trzeba po prostu umieć go odczytać. Jest to coś, co żyje własnym życiem, jest to mistyczne, jest to niesamowite, nawiedzone. I tarota można kochać, można się go bać jednocześnie. Po prostu potrafi płatać niesamowite figle. Wie pani, że moja prababcia, która stawiała tarota, nie rozstawała się z nim, ponieważ jest taka zasada, że karty należące do jednej osoby nie mogą być dotykane przez osoby obce. Moja prababcia, kiedy zmarła, zniknęły karty. Nikt do tej pory ich nie znalazł.
Może pani powiedzieć coś o sobie jako o medium?
Jest to dziwne, jest to po prostu kontakt, częsty kontakt z czymś, powiedzmy, poza materialnym. Ja od najmłodszych lat przejawiałam jakieś takie
Dziwne.
Wtedy niezrozumiałe jakieś zdolności, kiedy po raz pierwszy
Mając 3 lata miałam kontakt z osobą nieżyjącą.
Wiem, jaki wielki szok to wywołało w mojej rodzinie, jak mała dziewczynka przybiegła i powiedziała, że bawiła się z drugą dziewczynką, która nie żyła od kilku lat. Po czym wskazała ją na zdjęciu, powiedziała, jak była ubrana. Rzeczywiście zgadzało się to wtedy idealnie. Po prostu była tam, przyszła do mnie akurat. Jeśli chodzi o samo wróżenie, to bardzo mnie to interesowało zawsze i wróżyłam osobom z rodziny, później grono koleżanek zaczęło do mnie przychodzić, nawet kolegów, bo chcę powiedzieć, że panowie też wierzą w to, chociaż niektórzy ci silni mężczyźni, ci yang, prawda, nie chcą, żeby ktokolwiek się dowiedział o tym. Ale pytają, z reguły tutaj chodzi o ich sukcesy życiowe, tacy są w tym zabawni. Niektórzy dzięki kartom, dzięki wróżbom, dzięki kontaktom z osobami mającymi o tym jakieś pojęcie, wprowadzają się niemal w mistyczny stan, kiedy jakiś trans, kiedy zupełnie inaczej patrzą na życie, kiedy jest im lepiej, notują swoje sny, starają się rozszyfrować ich symbolikę i w ten sposób często odkrywają u siebie różne zdolności.
Co pani sądzi o szkole psychotronicznej?
Myślę, że nie powinni tam znajdować się w ogóle ludzie, którzy nie mają tego pewnego daru. Uważam, że to jest szkoła dla ludzi, którzy mają to w sobie, którzy chcą to kształtować, chcą to poznać, bądź stało się to nawet ich problemem. Tak jak przecież były znane przypadki nawet dzieci, które za pomocą energii nieświadomie powodowały przeróżne zjawiska. Drugą grupą, która mogłaby się moim zdaniem tym interesować, to są ludzie, którzy chcą to po prostu badać.
A osoby obojętne, które po prostu spodobało im się bądź wpadli na pomysł, że to jest oryginalne, to jest ciekawe, to jest fajne, można sobie tam, prawda, pouczyć się. Uważam, że to nie ma większego sensu.
Czy ma Pani kontakt z osobami, które także zajmują się wróżbą?
Tak, mam bardzo wiele znajomych, którzy tym się zajmują i znam między innymi jednego chłopca, który jest telepatą niesamowitym. W sposób wspaniały nadaje i odbiera myśli. To jest wprost fantastyczne. Czuje się dosłownie strumień energii, który z niego emanuje. Oczywiście, jeżeli tego chce. Co jest piękne, czasem potrafi być jak kamień i dosłownie nie dopuszcza do siebie nic. Rzeczywiście to są bardzo, bardzo interesujący ludzie i broń Boże nie mają nic wspólnego z psychiatrami oczywiście. Uważam, że jest to chyba najciekawsze grono moich znajomych.
Dziękuję bardzo.